Choroby naczyń chłonnych. Podstawy fizjologii układu chłonnego. Układ chłonny jest pod względem czynnościowym częścią układu sercowo-naczyniowego oraz układu odpornościowego. Składowe układu chłonnego to płyn śródtkankowy i chłonka, przestrzeń międzykomórkowa wraz z siecią naczyń i węzłów chłonnych oraz komórki układu siateczkowatego śródbłonka w śledzionie, wątrobie, jelitach, szpiku kostnym i płucach. W organizmie człowieka o masie ciała 65 kg znajduje się około 12 litrów płynu śródtkankowego. Funkcje układu chłonnego to utrzymywanie właściwego środowiska wewnętrznego dla komórek ustroju poprzez transport produktów przemiany materii i rozpadu komórek oraz udział w przemianach metabolicznych macierzy pozakomórkowej, w tym transport sodu i wtórna regulacja ciśnienia krwi. Usuwanie bakterii, innych organizmów inwazyjnych oraz cząsteczek, np. kurz, wnikające do organizmu przez skórę. Układ oddechowy i przewód pokarmowy. Transport komórek układu odpornościowego do węzłów chłonnych, co spełnia ważną rolę w odporności nabytej i podtrzymywaniu tolerancji własnych antygenów. Transport wody i chylomikronów ze ściany jelita. Zapewnienie homeostazy objętości płynu tkankowego i zabezpieczenie tkanek przed obrzękiem. Transport zwrotny cholesterolu. Możliwa rola w kontroli ciśnienia tętniczego poprzez regulację gospodarki sodowej. Naczynia chłonne tworzą układ otwarty, rozpoczynający się naczyniami włosowatymi chłonnymi, a kończący się ujściem głównych naczyń chłonnych do układu żylnego. Transport płynu z przestrzeni międzykomórkowej odbywa się dzięki pracy tzw. pompy limfatycznej, powodującej zasysanie płynu do włosowatych naczyń chłonnych. Bierny napływ płynu śródtkankowego w przypadku wzrostu ciśnienia oraz w procesie endocytozy poprzez cytoplazmę komórek śródbłonka limfatycznego w mikrokrążeniu w warunkach fizjologicznych nie zachodzi wchłanianie zwrotne wody w części żylnej włośniczek. Woda opuszczająca łożysko kapilarne jest w całości transportowana zwrotnie przez układ chłonny. Dziennie organizm wytwarza od 4 do 8 litrów chłonki. Dalszy transport chłonki jest uwarunkowany czynnością skurczową naczyń chłonnych i działaniem zastawek. Chłonka w naczyniach chłonnych włosowatych jest transportowana przez wyposażone w zastawki doprowadzające naczynia zbiorcze do węzłów chłonnych, gdzie podlega filtracji. Zostają zatrzymane drobnoustroje i cząsteczki materii nieorganicznej, a część wody i elektrolitów jest wchłaniana zwrotnie. Z węzłów chłonnych chłonka odpływa naczyniami odprowadzającymi, które łączą się, tworząc przewód przedsionkowy i przewód chłonny prawy. Przewód piersiowy zbiera chłonkę z obu kończyn dolnych, jamy brzusznej, miednicy, lewej połowy klatki piersiowej, lewej kończyny górnej oraz lewej połowy głowy i szyi i uchodzi do lewego kąta żylnego. Krótki przewód chłonny prawy, obecny u około 20% osób, zbiera chłonkę z prawej połowy tkanki piersiowej, prawej kończyny górnej oraz prawej połowy głowy i szyi i uchodzi do prawego kąta żylnego. W pozostałych przypadkach dopływy tworzące przewód chłonny prawy uchodzą do prawego kąta żylnego oddzielnie. Z przewodów piersiowych do żył wpływa dziennie około 4 litrów chłonki. Układ chłonny można również podzielić na powierzchowny, zaopatrujący skórę i tkankę podskórną, oraz głęboki, zaopatrujący mięśnie i narządy wewnętrzne. Naczynia chłonne występują we wszystkich narządach.
Zapalenie naczyń chłonnych, z angielskiego albo z łaciny lymphangitis. Definicja. Zapalenie powierzchownych naczyń chłonnych spowodowane zakażeniem, najczęściej w następstwie przerwania ciągłości skóry lub ropnia. Epidemiologia. Chorobę uważa się za dość częstą, ale nie ma wiarygodnych danych epidemiologicznych. Etiologia i patogeneza. Najczęstszym czynnikiem etiologicznym są paciorkowce beta-hemolizujące grupy A i gronkowce. Inne drobnoustroje mogą wywoływać to zapalenie u chorych z niedoborami odporności. Na obszarach epidemicznych filariozy, głównie w południowo-wschodniej Azji, najczęstszą przyczyną są nicienie. Filarioza nie występuje w Polsce, ale możliwe jest zarażenie u osób czasowo przebywających w rejonach endemicznych, np. południowo-wschodniej Azji. Obraz kliniczny. U chorych mogą wystąpić podwyższona temperatura ciała, dreszcze i ból głowy. Na skórze jest widoczne nieregularne, linijne zaczerwienienie, biegnące od miejsca zakażenia w kierunku regionalnych węzłów chłonnych, które mogą być powiększone i bolesne. Przebieg naturalny. Leczenie zapalenia naczyń chłonnych może prowadzić do zapalenia węzłów chłonnych i bakteriami, w rzadkich przypadkach do sepsy. Rozpoznanie. Rozpoznanie jest możliwe na podstawie obrazu klinicznego. Linijne zaczerwienienia skóry rozpoczynające się w miejscu uszkodzenia skóry lub ropnia. Powiększone bolesne, regularne węzły chłonne. Rozpoznanie różnicowe. Zapalenie żył powierzchownych, kontaktowe zapalenie skóry. Leczenie. Antybiotykoterapia, często empiryczna, zwykle z użyciem penicyliny opornej na beta-laktamy lub penicyliny z inhibitorem beta-laktamaz lub cefalosporyny drugiej albo trzeciej generacji, podawanych doustnie. Nie ma wiarygodnych danych na temat korzyści ze stosowania innych leków. Powikłania. Sepsa, ropnie węzłów chłonnych, obrzęk limfatyczny. Obrzęk limfatyczny z łaciny lymphedema albo z angielskiego lymphedema. Definicja. Obrzęk limfatyczny to obrzęk tkanek spowodowany przez zastój chłonki wskutek wrodzonej wady lub nabytego uszkodzenia naczyń chłonnych. Obrzęk najczęściej zajmuje skórę i tkankę podskórną. Zastój chłonki prowadzi do gromadzenia wody, białek, glikozaminoglikanów, komórek układu odpornościowego i produktów rozpadu komórek oraz drobnoustrojów i konsekwencji do przewlekłego procesu zapalnego z proliferacją keratynocytów, fibroblastów, adipocytów, z odkładaniem kolagenu i destrukcją włókien sprężystych. Efektem tych zmian jest powiększenie i deformacja kończyny lub innych zajętych części ciała. Epidemiologia. Główną przyczyną obrzęku limfatycznego na świecie jest filarioza. Szacuje się, że około 120 milionów ludzi, głównie w Azji, cierpi na tę chorobę. Wśród nich 25% ma obrzęk limfatyczny zewnętrznych narządów płciowych, a 15% obrzęk limfatyczny kończyn dolnych. W Europie i Ameryce Północnej najczęstszą przyczyną obrzęku limfatycznego są nowotwory i ich leczenie. Wraz ze wzrostem zapadalności na nowotwory zwiększa się częstość występowania obrzęku limfatycznego związanego z usunięciem węzłów chłonnych w trakcie leczenia operacyjnego i lub radioterapii. Obrzęk kończyn górnej związany z leczeniem raka piersi występuje u od 25 do 40% kobiet poddawanych takiemu leczeniu.
Stosowana obecnie coraz częściej metoda biopsji węzła wartowniczego pozwala zmniejszyć częstość tego powikłania. Obrzęk limfatyczny kończyny dolnej występuje też jako częste powikłanie leczenia nowotworów miednicy mniejszej. Szacuje się, że od 50 do 60 milionów ludzi na świecie cierpi z powodu obrzęku limfatycznego, będącego następstwem leczenia choroby nowotworowej. U około 300 milionów osób na świecie obrzęk limfatyczny jest skutkiem niewydolności żylnej. Liczbę chorych z pierwotnym obrzękiem limfatycznym ocenia się na około 30 milionów. W Europie szacuje się częstość występowania obrzęku limfatycznego o różnej etiologii na 0,13 do 2% populacji. Klasyfikacja, etiologia i patogeneza. Przewlekłe obrzęki limfatyczne dzieli się na pierwotne i wtórne. Przyczyną obrzęków pierwotnych są wyłącznie zmiany w naczyniach chłonnych, natomiast obrzęki wtórne są wynikiem uszkodzenia układu chłonnego w przebiegu innych chorób. Zaproponowano również podział pierwotnych obrzęków limfatycznych na wrodzone i ujawniające się po okresie pokwitania. W obu przypadkach można wydzielić obrzęki występujące rodzinnie oraz sporadycznie. W klasyfikacji etiologicznej wyróżnia się obrzęki limfatyczne wrodzone, które dzielą się na sporadyczne, rodzinne, np. choroba Miltroja dziedziczona autosomalnie dominująco, związana z mutacją receptora typu 3 czynnika wzrostu śródbłonka naczyniowego, rodzinny obrzęk limfatyczny związany z mutacją genu czynnika wzrostu naczyń limfatycznych, rodzinny obrzęk limfatyczny typu 1C, skojarzona z innymi zaburzeniami rozwojowymi, np. Distichalis lymphedema, zespół żółtych paznokci, zespół Turnera, zespół Noon, zespół Proteusza i wiele innych. Pasożytnicze, np. filariozie. Pozapalne, powikłania zapalenia skóry, zapalenia naczyń i węzłów chłonnych, towarzyszące chorobom tkanki łącznej, bardzo rzadko reumatoidalnym lub łuszczycowym zapaleniem stawów oraz twardzienie układowej. Idiopatyczne, jatrogenne, np. po leczeniu operacyjnym i lub radioterapii nowotworów lub nowotworów narządów rodnych, po operacji naczyniowych, pobierania żył odpiszczelowej do pomostowania aortalno-wieńcowego. Pourazowe, żylno-limfatyczne obrzęki w przewlekłej niewydolności żylnej. Wtórne, towarzyszące otyłości olbrzymiej i masywnym obrzęku tłuszczowym. Zespół chłonki wywołuje przewlekły proces zapalny w skórze i tkance podskórnej o różnym nasileniu. Bez względu na etiologię, zastój chłonki prowadzi do proliferacji keratocytów i fibroblastów, gromadzenia się kolagenu oraz rozpadu włókien elastycznych. Widoczne jest pogrubienie skóry, tkanki podskórnej z wyraźnym przyrostem tkanki tłuszczowej i czasami powięzi. Obraz kliniczny. Obrzęk limfatyczny w następstwie limfadektomii lub zakażenia zwykle rozwija się po kilkumiesięcznym lub nawet wieloletnim okresie utajnienia. Początkowo obrzęk jest ciastowaty i podatny na ucisk, ale z upływem czasu ulega stwardnieniu, choć nie u wszystkich chorych. Objawy charakterystyczne dla obrzęku limfatycznego kończyny dolnej to objaw Stemmera. Jest to stwardnienie skóry przodostopia i nasady drugiego palca stopy uniemożliwiające podchwycenie skóry z fałd. Obrzęk palców stóp powodujący ich zniekształcenie, palce kiełbaskowate lub prostokątne. Na grzbiecie stopy tworzy się charakterystyczny garb.
U chorych z proksymalnym uszkodzeniem układu chłonnego obrzęk, zwłaszcza we wczesnej fazie, może obejmować wyłącznie proksymalną część kończyny i przylegający kwadrant tułowia. Wskutek zastoju chłonki naczynia chłonne skóry mogą ulec miejscowemu poszerzeniu i tworzą na skórze niewielkie pęcherzyki, czasem przypominające brodawki, niekiedy niesłusznie nazywane naczyniakami limfatycznymi. Wyciek chłonki z tych pęcherzyków zwykle trudno zahamować. Według klasyfikacji SL wyróżnia się następujące stadia kliniczne zaawansowania obrzęku limfatycznego. 0. Upośledzony transport chłonki bez widocznego obrzęku. 1. Obrzęk ustępuje po uniesieniu kończyny lub po nocnym odpoczynku. 2. Obrzęk nie ustępuje całkowicie po uniesieniu kończyny. 3. Obrzęk utrwalony, ze zmianami troficznymi skóry i deformacją kończyny. Przebieg naturalny. Pierwotny obwodowy obrzęk limfatyczny zwykle rozwija się wolno, natomiast obrzęk związany z chorobą nowotworową szybko. Obrzęk limfatyczny ze względu na etiologię wykazuje tendencję do nasilenia się, zwłaszcza jeśli nie stosuje się właściwego leczenia. Progresja poza początkową fazą polega głównie na powiększaniu się istniejącego obrzęku. Rzadko obrzęk obejmuje wcześniej niezajęte części kończyny lub drugą kończynę. Wraz z powiększaniem się obrzęku zwiększa się skłonność do nawracających bakteryjnych zakażeń skóry, które przyczyniają się do dalszego narastania obrzęku. Powiększanie się obrzęku stopniowo doprowadza do znacznego zniekształcenia zajętej kończyny, spowodowanego przerostem i obrzękiem skóry oraz tkanki podskórnej, czasem zwanego słonowacizną. Przewlekły obrzęk powoduje upośledzenie sprawności kończyny, zaburzenia statyki i zmiany zwyrodnienia w układzie kostno-stawowym. Nawet niewielkie obrzęki kończyn, zwłaszcza ręki, jest przyczyną upośledzenia sprawności i ograniczenia wykonywania precyzyjnych ruchów. Może to spowodować utrudnienia, a nawet uniemożliwiać pracę w niektórych zawodach. Ponadto obrzękowi limfatycznego kończyny też często towarzyszą dolegliwości bólowe spowodowane zespołami korzeniowymi i lub zespołami uciskowymi nerwów obwodowych, w tym zespołem cieśni nadgarstka. Obrzęk limfatyczny u wielu chorych jest przyczyną poważnych zaburzeń emocjonalnych, w tym depresji. Rozpoznanie. Badania pomocnicze. W badaniach laboratoryjnych zazwyczaj nie stwierdza się odchyleń od normy. Kryteria rozpoznania. Obrzęk limfatyczny jest możliwy do rozpoznania w większości przypadków na podstawie wywiadu i objawów klinicznych. Limfoscytografia jest badaniem diagnostycznym z wyboru w celu potwierdzenia rozpoznania. Rozpoznanie różnicowe. Obrzęki o innej etiologii. Obrzęk tłuszczowy, lipoedema, symetryczne nagromadzenie tkanki tłuszczowej w obrębie kończyny dolnej. Bez zajęcia stóp, obrzękowi niekiedy bolesnemu przy ucisku towarzyszy skłonność do wylewów podskórnych, występuje prawie wyłącznie u kobiet. Prawdopodobnie jest uwarunkowana genetycznie. W obrzęku tłuszczowym również obserwuje się nieprawidłowości naczyń chłonnych w obrębie tkanki tłuszczowej, zwłaszcza w zaawansowanym stadium choroby. Układ chłonny jest ściśle powiązany z metabolizmem tkanki tłuszczowej, dlatego w pewnym sensie można uważać obrzęk tłuszczowy za odmianę obrzęku limfatycznego. Obrzęk w przebiegu niewydolności żylnej. Obrzęk precyzyjny wskutek długotrwałego przebywania w pozycji siedzącej lub stojącej u osób bez niewydolności żylnej. Obrzęk śluzowaty w niedoczynności tarczycy. Obrzęk przedgoleniowy w chorobie Gravesa-Basedowa. Cykliczny obrzęk idiopatyczny. Obrzęk zaawansowanej niewydolności serca. Obrzęk w przebiegu hipoalbuminemii. Obrzęk zapalny. Obrzęk pourazowy. Wrodzone i nabyte malformacje naczyniowe Przerost kończyn, nowotwory. Zespół Klippela i Trenaunaya. Zespół Parkesa-Webera. Nabyte przetoki tętniczo-żylne. Malformacje limfatyczne. Połowiczny przerost ciała. Zespół Proteusza. Zespół Cloves. Lipofibromatosis. Zespół pasm owodniowych. Leczenie. Fizjoterapia. Tak zwana kompleksowa terapia limfatyczna jest zalecana przez International Society of Lymphology jako podstawowa metoda leczenia. Obejmuje techniki drenażu limfatycznego, bandażowanie kompresyjnego i gimnastyki odbarczającej. Powoduje znaczące zmniejszenie obrzęku u większości chorych. Przeciwwskazania do stosowania fizjoterapii w obrzęku limfatycznym obejmują ostre zapalenie skóry i tkanki podskórnej, świeżą zakrzepicę żył głębokich, kończyn dolnych oraz zdekompensowaną zastoinową niewydolność serca. Jako metodę wspomagającą można zastosować masaż pneumatyczny. Po zakończeniu początkowego intensywnego leczenia chorzy muszą nosić pończochy, rękawy uciskowe w odpowiednim stopniu kompresji lub nieelastyczne wybory uciskowe w ciągu dnia oraz w wielu przypadkach bandażować kończynę na noc. Leczenie operacyjne. Radykalne leczenie operacyjne polega na wycięciu przerośniętej i obrzękniętej tkanki podskórnej. Stosuje się rzadko, zwykle w przypadkach zaawansowanego obrzęku ze znacznym upośledzeniem funkcji, niekiedy też u chorych z obrzękiem limfatycznym zewnętrznych narządów płciowych, upośledzającym oddawanie moczu, u chorych z obrzękiem limfatycznych głowy zaburzającym widzenie, jak również w przypadku zaawansowanego obrzęku limfatycznego kończyn ze znaczną deformacją. Ryzyko martwicy skóry jest znaczne. Operację należy rozważyć jedynie u chorych, u których fizjoterapia nie przyniosła poprawy. U wielu pacjentów po kilku latach dochodzi do nawrotu obrzęku wielkości podobnej jak przed operacją. Zabiegi mikrochirurgiczne polegają na wytworzeniu połączeń limfatyczno-żylnych lub limfatyczno-limfatycznych u chorych z wtórnymi obrzękami limfatycznymi. Zostały wprowadzone do leczenia obrzęków limfatycznych przez Olszewskiego i Nielubowicza w latach 60. XX wieku. Według doniesień ośrodków wykonujących te zabiegi wyniki są dobre, zwłaszcza jeśli operacja przeprowadza się we wczesnym okresie obrzęku. Nowe doniesienia wskazują na skuteczność wykonywania połączeń limfatyczno-żylnych w czasie usuwania pachowych węzłów chłonnych w zapobieganiu obrzękowi limfatycznemu kończyny górnej u kobiet leczonych z powodu raka piersi. Liposukcja. Zmodyfikowaną technikę liposukcji wprowadzono do leczenia obrzęku limfatycznego kończyn nie poddających się leczeniu zachowawczemu. Liposukcja pozwala na szybkie zmniejszenie objętości kończyny i jest coraz szerzej stosowana w leczeniu obrzęków limfatycznych o różnej etiologii. Po zabiegu konieczne jest stałe stosowanie rękawów lub pończoch uciskowych o dużym stopniu kompresji. Leczenie farmakologiczne. Nie zaleca się żadnego przewlekłego leczenia farmakologicznego. Diuretyki nie są skuteczne. Pewną skuteczność, zwłaszcza we wczesnych fazach obrzęku, wykazują flawonoidy, takie jak rutozydy i diosmina. Monitorowanie. Do oceny zmian objętości kończyny wykorzystuje się wolumetrię cieczową.
Seryjne pomiary obwodu kończyny oraz bioimpedancję elektryczną. Powikłania. Nawracające zakażenia skóry i tkanki podskórnej. Występują w zajętej części ciała zwykle u od 20 do 40% chorych, częściej we wtórnej postaci obrzęku limfatycznego. Klasycznie objawy to nasilenie obrzęku i zaczerwienienie, bóle zajętej kończyny i podwyższona temperatura ciała. Wartość badań laboratoryjnych jest niewielka. U wielu chorych zakażenie przebiega subklinicznie, ale zdarza się też przebieg gwałtowny, prowadzący do wstrząsu septycznego. Identyfikacja bakterii odpowiedzialnych za zapalenie jest trudna. U chorych z obrzękiem limfatycznym, zwłaszcza z obrzękiem kończyny dolnej, częściej dochodzi do zakażeń grzybicznych. Rozpoznanie i zwalczanie ich jest bardzo ważne, ponieważ grzybice poprzez uszkodzenie skóry sprzyjają rozwojowi zakażenia bakteryjnemu. W niektórych przypadkach zakażenia i urazy mogą prowadzić do powstania przewlekłych owrzodzeń. Najczęstszym czynnikiem etiologicznym są paciorkowce beta-hemolizujące i Staphylococcus aureus. W leczeniu zakażeń skóry i tkanki podskórnej wikłających obrzęk limfatyczny antybiotyki stosuje się empirycznie. Leczenie trwa zwykle od 10 do 14 dni. Zaleca się kontynuowanie doustnej antybiotykoterapii aż do ustąpienia zaczerwienienia skóry. Ciężkie zakażenie wymaga poddawania antybiotyków dożylnie. W celu zapobiegania nawrotom zakażeń może być konieczne oprócz starannej pielęgnacji skóry i unikania urazu profilaktyczna antybiotykoterapia. Np. stosowanie penicyliny benzatynowej co 2-3 tygodnie przez jeden rok lub dłużej. Naczyniakomięsnak limfatyczny. Jest to rzadki nowotwór, który częściej występuje w obrębie kończyny z przewlekłym obrzękiem limfatycznym, bez względu na etiologię obrzęku. U kobiet z obrzękiem limfatycznym kończyny górnej po mastektomii częstość jego występowania jest największa. Nowotwór ten może mieć postać guza wrzodziejącą lub naciekającą. Ze względu na dużą złośliwość nowotworu, jedynym sposobem leczenia jest amputacja kończyny. Odsetek pięcioletniego przeżycia wynosi poniżej 30%. Sytuacja szczególna. Ciąża. Obrzęk limfatyczny może się nasilać w okresie ciąży. W przekrojowym, jednoośrodkowym badaniu 49 kobiet z pierwotnym obrzękiem limfatycznym kończyn dolnych nie stwierdzono istotnego pogorszenia obrzęku po ciąży. Obrzęk zmniejszył się po porodzie do wielkości sprzed ciąży u większości pacjentek. Zabieg operacyjny. Obrzęk limfatyczny kończyny nie jest przeciwwskazaniem do zabiegu operacyjnego. Nie stwarza istotnych problemów z gojeniem się ran operacyjnych. Może natomiast zwiększać ryzyko zakażenia okołooperacyjnego. W okresie pooperacyjnym może wystąpić nasilenie obrzęku limfatycznego. Z tego powodu po zabiegach operacyjnych na kończynach objętych obrzękiem limfatycznym konieczna jest kompresoterapia. Uraz kończyny z obrzękiem limfatycznym. Urazy zwiększają ryzyko zakażeń. Jeśli w wyniku urazu dochodzi do powstania krwiaka, ważna jest jego wczesna ewakuacja, ponieważ ze względu na upośledzenie transportu chłonki i ewakuacji krwiaka może dojść do powstania przewlekłego zbiornika chłonki, tzw. seromy. Z tego powodu po urazach zaleca się bandażowanie kompresyjne. Rokowanie. Obrzęk limfatyczny jest chorobą przewlekłą. Ze względu na etiologię, rokowanie co do wyleczenia jest niekorzystne. Prawidłowe i systematyczne leczenie powoduje zdecydowanie większość chorych zmniejszenie obrzęków i kontrolę objętości kończyn. Jednak wymaga stałego noszenia pończochy lub rękawów uciskowych oraz powstawania sesji kompleksowej terapii limfatycznej. Pierwotny lub wrodzony obrzęk limfatyczny istotnie pogarsza jakość życia chorych, ale nie ma wpływu na długość życia. Rokowanie o wtórnym obrzęku limfatycznym zależy przede wszystkim od choroby podstawowej.